Za niedługo święta i Sylwester. Dla wielu osób oznacza to długą podróż pociągiem i związane z nią przygody. Czego możemy się spodziewać i co zrobić, aby uniknąć problemów na kolei, sprawdzała Ewa Mrożek.
Dworzec w remoncie, nowy rozkład jazdy i odwołana część połączeń kolejowych. Ten, kto ma zamiar wyjechać z Wrocławia pociągiem, musi się z tym liczyć i zaplanować wcześniej podróż. Wszystkie aktualne informacje na temat nowego rozkładu można znaleźć na stronie internetowej Polskich Kolei Państwowych.
Informacja o rozkładzie jazdy na stronie internetowej ukazała się mniej więcej na siedem dni przed jego wejściem w życie.
Komplikacje pojawiają się również na samym dworcu. Na rozkładzie nie znajdziemy numerów peronów. Aby dowiedzieć się, skąd jest odjazd, trzeba słuchać komunikatów z megafonów lub obserwować tablice z przyjazdami pociągów. Jednak nie to okazało się zmorą podróżujących.
Ciekawie to to nie jest. Wiadomo, nie ma takich komfortowych warunków. Czasem grzeją, czasem nie. Kiedyś usłyszałam od y, pana konduktora, że jak jest zima, to ma być zimno.
W okresie między świętami a Nowym Rokiem, ze względu na przewidywaną mniejszą ilość pasażerów, część pociągów nie będzie kursować. Zatem warto sprawdzić, czy pociąg, który zawsze jeździł w danym terminie, i tym razem przyjedzie. Mimo nowych utrudnień na dworcu nie widać zbiorowej paniki. Wspólne podróżowanie zbliża, często dosłownie.
Było zatłoczone, drzwi się nie otwierały i cały czas mi wiało po nogach, więc średnio.
Większość niedogodności związanych jest z modernizacją dworca głównego, który ma zostać wyremontowany do dwa tysiące dwunastego roku. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już za dwa lata zima nie będzie się kojarzyła pasażerom z częstymi opóźnieniami i chłodnymi przedziałami.